Kasia Dmochowska i Łukasz Klimczak, witajcie. Łukasz z Wielunia, ale mieszkał też w Londynie przez jakiś czas. Kasia z Warszawy. A skąd pochodzisz? Z Warszawy, dobrze. Będziemy rozmawiali teraz o podróżowaniu w grupie i podróżowaniu samemu. Kasia przez dwa miesiące podróżowała sama po Azji, a Łukasz pojechał na wycieczkę do Tajlandii.
Znaczy to nie była wycieczka, tylko raczej taka podróż.
Do mikrofonu. Ze znajomymi i, i z obcymi osobami.
Yy, tak. Znaczy część osób znałem, a część nie. Yy, dlatego wyniknęło, wyniknęły z tego nieporozumienia, ale to później.
No właśnie, nie udała się ta podróż, dlatego że grupa była niedopasowana. Jak zrobić, żeby dopasować dobrze grupę?
Wiesz co, przede wszystkim wyjeżdżać z osobami, które się dobrze zna i myślę, że jedna osoba to jest maks, czyli myślę, że najlepiej z, przyjac- z przyjacielem bądź z partnerem.
Mhm. A jeśli chodzi o podróżowanie samemu, Kasiu, ty sama ruszyłaś no, w dość trudną podróż. Ona trwała dwa miesiące. Nie jest smutno samemu?
To wszystko zależy tak naprawdę. Powiedziałabym, że podróżowanie samej sprawia, że jestem bardziej otwarta na poznawanie nowych ludzi, co kończy się bardzo fajnymi właśnie znajomościami, przyjaźniami. Poza tym, jak się podróżuje samej, to mogę robić to, co chcę i kiedy chcę. Nie jestem uzależniona jakby od zapotrzebowania grupy. Także to ma dużo plusów, tak? Um, minusem jest może to, że właśnie jak są takie miejsca, gdzie faktycznie um, jest troszeczkę mniej turystów i jest trochę trudniej ich poznać, no to w tym momencie trochę czasem zdarza się czuć samotnie, tak? To, ale z reguły z racji tego, że ja podróżowałam z plecakiem, to przemieszczałam się z miejsca na miejsce, także byłam maksymalnie dwa trzy dni w jednym miejscu, jechałam dalej. Hmm.
Indonezja, Wietnam, Singapur, Malezja to twoje zdjęcia z podróży. Dużo tego, wszędzie sama. Co widziałaś takiego ciekawego, co cię zainspirowało, spodobało ci się?
Najbardziej spodobał mi się właśnie ten pierwszy wulkan, który był na zdjęciu. Jest to um, zdjęcie, um, jak widać, wulkanu, który był podczas erupcji, podczas mojej wspinaczki na Rinjani. Jest to bardzo znany wulkan na wyspie Lombok, tuż obok Bali, na, w Indonezji. Um, niesamowite jest to, że um, są tragarze, którzy po prostu noszą namioty, w których następnie się śpi w nocy, którzy nam gotują jedzenie po drodze. Są bardzo przyjacielscy, bardzo, bardzo tak sympatycznie. Mówią takim łamanym angielskim, ale oczywiście można się dogadać. Czasem na migi, czasem po angielsku, ale to wszystko wychodzi, tak?
I, i zdecydowanie właśnie oprócz tego Rinjani, to też pozostałe wulkany, z racji tego, że ja studiowałam geologię i, i, i uwielbiam skały i moim marzeniem też było właśnie zobaczyć wulkan, a już szczególnie taki podczas erupcji, to już było dla mnie zdecydowanie takim highlightem, jak to się mówi.
Na swoim blogu na Kompasie napisałaś, warto zacząć swoją przygodę z Azją właśnie od Tajlandii, gdyż według mnie jest to kraj najbardziej rozwinięty i przystosowany dla turystów z całej Azji Południowo-Wschodniej. No to o tej Tajlandii chciałbym z tobą porozmawiać, bo Łukasz też był w Tajlandii. To najpierw z perspektywy samotnika.
Ponieważ tak jak większość osób zaczęłam moją podróż po Azji właśnie od przylotu do Bangkoku, to muszę przyznać, że Bangkok to jest tygiel narodowościowy i po prostu wszystko tam można znaleźć. To na początku może było mi troszeczkę źle przez pierwszy dzień, czułam się trochę dziwnie, bo to jest inny klimat, tak, zupełnie inni ludzie, inne wszystko. Ale dość szybko się przystosowałam, było, dość szybko poznałam też nowe osoby. Z reguły poznaje się nowe osoby właśnie, czy w hostelu, czy, czy jak się przemieszcza z miejsca na miejsce, w autokarach na przykład, czy, czy w pociągach, czy na lotniskach. Także um, powiedziałabym, że Tajlandia jest ogólnie przystosowana właśnie dla, um, dla, dla turystów i czasem się czułam trochę jakbym była w Europie. Niekoniecznie jak byłam w Bangkoku, bardziej jak byłam na, na wyspach na południu.
Mhm.
Ale zdecydowanie jest to dobre dla osób, które rozpoczynają podróże samotnie, takie egzotyczne podróże, bo jest znacznie łatwiej, jest znacznie więcej również turystów.
Mhm. A ty, Łukaszu, jak odebrałeś Tajlandię z grupą, która była niedopasowana? A jednocześnie jeszcze dodam, że ty podróżujesz, bo tak naprawdę nie interesują cię do końca same podróże, tylko kuchnia i restauracje.
E, tak, z tego względu, że jestem pasjonatem e, k- różnych kuchni. Zakochałem się w, Tajland- w tajlandzkiej kuchni, e, będąc w, w Bangkoku przez jakiś czas. E, znaczy jak koleżanka opowiadała w ogóle o, o, o Tajlandii, to aż mi tak ciarki przeszły, bo, bo bardzo tęsknię, chcę się przeprowadzić tam na jakiś czas. E, Niesamowity kraj, przede wszystkim bardzo mm, e, demokratyczny, tam nigdy nie było wojny. E, Poznałem takiego e, kolegę, właściwie mogę go tak teraz nazwać, który pracuje w ambasadzie w, am- e, e, w Tajlandii australijskiej i podróżował naprawdę. Rozmawialiśmy bardzo, bardzo długo. Podróżował po całej Azji i mówił, że Tajlandia, Bangkok to jest jedyny chyba e, azjatycki kraj, w którym mógłby zamieszkać i poczuć się tak jak trochę u siebie, demokratycznie, bezpiecznie.
Widzimy właśnie twoje zdjęcia z Tajlandii. Co to?
E, Tutaj szkoła e, gotowania, e, Siam Smile, e, e, cudowne przeżycie, naprawdę. Mm, Akurat my byliśmy nie w sezonie, dlatego y, gotowaliśmy właściwie tylko sami z kolegami. To jest słynny y, hotel, y, w Sing- a czy to jest akurat e, Singapur, sorry, bo ja trochę pomieszałem e, <laughs> w tym. E,
Co było takiego najfajniejszego? Co było dobrego do jedzenia? Co jadłeś właśnie tam, w Singapurze, w Tajlandii?
y, Zrobiłem pierwszy raz czerwone curry, które nie było aż tak bardzo ostre, jak z reguły e, miałem e, zaszczyt gdzieś tam jeść, ale w Singapurze naprawdę kiedyś byłem w Indiach i piłem y, mango lassi, to jest taki właściwie mus z kardamonem, z dojrzałym mango i z jogurtem i to był najlepszy mango lassi właśnie w Singapurze. Y, W Indian Town mogę powiedzieć o tym, no było naprawdę przepyszne, aż zamówiłem drugie. <laughs>
Kasia, a ty co jadłaś ciekawego? Co bardzo ci smakowało?
Najbardziej smakowała mi tajska kuchnia, także tutaj <laughs> podzielam również danie. E, lubię pad thai e, i też e, kurczaka curry z kolei.
Okej, to na zakończenie naszej rozmowy powiedzcie, jak dobierać sobie ludzi do podróżowania, bo o tym mieliśmy rozmawiać, żeby ta podróż była fajna i ciekawa.
Mhm.
Kasia.
Wydaje mi się, że warto e, poznawać właśnie innych podróżników e, i, i może właśnie przez różne portale, między innymi przez Compas, e, mieć możliwość poznania takich osób. Poza tym przyjaciele oczywiście, tak. Wydaje mi się również, że tak jedna, maksymalnie dwie osoby, to oprócz mnie oczywiście, to byłoby idealne do podróży. Natomiast z, może nie z mojego własnego doświadczenia, ale moich znajomych, czasem się okazywało, że najbliżsi przyjaciele, którzy w mieście po prostu uwielbiają siebie, tak, to jak wyjeżdżają na takie dalekie podróże, no niestety mają troszeczkę inne potrzeby, tak, i, i jest trochę im ciężko razem spędzać tyle czasu i e, jakoś tam się dobrać. Także e, to jest wszystko bardzo trudno tak powiedzieć, tak, to jest bardzo zależne.
Mhm. Łukasz?
To znaczy, jeśli chodzi o Tajlandię, to zdecydowanie samemu, <laughs> naprawdę. Jest super e, bezpiecznie, ludzie są uśmiechnięci, mentalność.
Znają angielski? Dobrze?
Tak, można spokojnie e, się dogadać. Jeśli ktoś był w Chinach kiedyś, no tam niekoniecznie, ale w, w Tajlandii ja kiedyś próbowałem zamówić, tak, znaczy powiedzieć e, taksówkarzowi, gdzie chcę jechać e, po tajsku i cztery razy powiedziałem, niestety mi się nie udało, tam jest kilka intonacji, y, i, ale, ale, ale myślę, że się można nauczyć, ale po angielsku spokojnie, naprawdę.
Dziękuję wam bardzo za spotkanie. Dzięki, Łukasz, że przyjechałeś. Podziękowanie dla ciebie, podziękowanie dla Kasi za udział w drugim Oku Podróżnika. Wielkie brawa. Dziękuję wam serdecznie. No i kolejnych owocnych podróży. Zapraszamy na bloga Kasi, którego można przeczytać na portalu Compas. Łukasz pewnie też niebawem zacznie pisać.